Witōm was, roztōmili. Wyrzōndzym wōm dzisio ô Dniu Paniczek. Te nasze paniczki to sōm przeôgrōmnie ważne ôsoby w tym naszym żywobyciu chłopskim. Jak mocie radzi to moji drzistani, to moji wyrzōndzani, bulczyni, to mi dejcie palec do wyrchu, a pyty subskrybujcie mōj kanał. Dycki były, a sōm kole nas. Matki, baby, starki, ciotki. <clears throat> Dycki jak je Dziyń Paniczek, to im kupiymy kwiotek abo czekuladã. Pozwiymy ich na kawã abo na ôbiod do gospody, ale tak by miało być furt. 360 dni dookoła. 365 dni dookoła. Bo baby bezmala już taki sōm, że potrzebujōm, coby im chłopi nadskakowali, ale czy tak je na isto? Jako to było kiejsi? No, kiejsi hańdowni paniczki dostowały kwiotek yny roz za czas. Baji jak sie wydowały, jak urodziły dziecio, abo jak już wydzierżały z jednym chłopym baji 30 rokōw, no to im chłop kupił jakōmsi puketã szumnych kwiŏtkōw. Ty, co miały chłopa, co kapkã mioł rozumu pod czopkōm, to dostowały kwiotek aji z nienazdanio. Ôto szoł chłop z pola, uwidzioł szumne kwiŏtki na miedzy, utargoł ich, a prziniōs babie. Czasym i do pusy, a ôna z tego miała radość. Z tego kwiŏtka z miedzy. Bo wiedziała, że ji chłop przeje, a że to sōm kwiŏtki ôd serca. Byli aji takowni chłopi, że wlyźli kōmusikej do zogrōdki, baji starej ciotce, utargali kwiotek, a prziniōśli babie, a aji starej ciotce. A ta była tak rada, że se niy wszymła, że ji chybi cosi na zogrōdce, bo stary ujec ji nigdy nic niy prziniōs, ani kwiŏtka z miedzy. Dziepro po tym, jakich 100 rokōw tymu, 8 marca, gdosik zapisoł w kalyndorzu Dziyń Paniczek. Ôd tego czasu chłopi już sie musieli barżyj starać. Byli takowni, kierzi furt targali kwiŏtki na miedzy, abo chodzili na złodziejkã do zogrōdki, ale coroz czyńści kwiŏtki szło kupić ôd tych, co ich sadzili w zogrōdkach, a potym ich sprzedowali. W kōnzumie szło kupić czekulady, a i inksze wieca, co baby majōm rade, a i taki słodki wina, słodki gorzołki. Czy to bōł kwiotek z miedzy, <clears throat> czy z zogrōdki, czekulada z kōnzumu abo inkszo fikuśno wiec, paniczki dycki były rade, że sie na nich pamiynto. A co by było, kiejby sie im kupowało kwiŏtki abo inksze prezynta każdy dziyń? <clears throat> Hned by sie im to zbrzidło, hned by sie im to zmierzło, a po miesiōncu by nas chłopōw pytały, aż już niy gupnymy, aż już tego niy kupujymy. Stary ujec mi dycki prawili, że roz na tydziyń, ni, ale roz za miesiōnc, baji przi wypłacie, trzeba paniczce cosi kupić, abo jōm pozwać na kawã, abo na ôbiod do gospody. Ô tych porã grejcarōw was niy ubydzie, a uwidzicie, jak bydōm rade, a co potym bydzie wieczōr. Wszyskim paniczkōm <clears throat> Wszystkigo dobrego. Niy yny 8 marca, ale dycki na każdo, cobyście były zdrowe, coby was chłopi posłuchali, coby was dziecka niy nasrowały, a cobyście miały furt wyśmiote gymby. Roztōmili, pyty, mocie taki trzi ôbrozki kole mojij głowy. Jedyn ôbrozek to je pytka, cobyście subskrybowali mōj kanał. Drugi ôbrozek to je film, co możne bydziecie mieli radzi. A trzeci ôbrozek to je playlista, to sōm filmy, co sōm podobne do tego, co teroz drziszczym. Także dziynkujym piyknie, miejcie sie.